Jesteśmy w Coburgu, w Rosengarten, w Parku Różanym i oglądamy fontannę POTOP. Jest to fontanna, którą chcemy odbudować u nas w Bydgoszczy.
Dla mnie to jest takie wrażenie.
Słuchaj, Romek,
Ja w tej chwili nie, chodzi o to, że jak ja widzę tą rękę, to słuchaj, jak widzę rękę tego człowieka i to jest z brązu, to to może być kamień.
piękna.
Takie mam wrażenie, żeby wszystko...
Co, czy tu kamień jest? No, tu jest brąz.
Tutaj to jest
Tu to jest wejść, takie wrażenie to brąz.
rękami na przykład to też jest brązu?
Wszystko jest brąz. Masz taki krótki,
No, wiem, ale ja mam
nie bądź jaj, to tak to jest, ja się do tego nie przyznam, jak jest ładne. Ja się tak nie przyznam.
Tak, ale ona, ta kobieta nie może być martwa. Ona się jedną ręką trzyma skały, zobaczcie. To ona już tak ledwo ży.
No. A umrzyk się nie trzyma.
Umrzeć by się nie trzymał.
To by mu zaraz
Tak.
No,
ręka.
Tak samo jak kobieta, która jest na szczycie skały.
teraz dopiero tą rękę zauważyłam.
Omdlała, ale pewnie żyje.
Omdlała, ale nie umarła, bo jak piszą, że martwa, piszą niektórzy.
Ale za szyję trzyma.
Niektórzy piszą, że martwa.
No ale przecież trzyma za szyję, nie?
Oczywiście, że tak.
No.
Tam za szyję, a tutaj trzyma skałę.
No, a tu trzyma skałę.
To nie może być, że to.
Tak? O.
A on widzę zaraz.
To można usunąć. Tak. Tutaj zrobić zdjęcie. Nie, może być, tak ja to miałem skórę. To już nie miałem skórę. A ty? Twoje zobaczę, jeszcze nie wiem, czy O, macie, pierwszy.
Bo jak podsuwałem, to jest.
No Romek, jaka ekspertyza?
To jest brąz. To jest brąz jednak.
Wszystko?
Wszystko jest brązem.